Cześć, tu. Ja wam to powiedzieć, Pan Lew, dawny Legrys. No i właśnie zaczynam taką małą przygodę w Minecraft. I będę to nagrywał z paroma osobami na jednym serwerze. No, a tu właśnie mamy darmówkę, jedzenie. Mam duże chudziaksowe. O, chlebek. Co, jeden chlebek? O, chlebku nie wiedziałam. Nowy mięcha dodali, ale fajnie. O, rybcie dodali. Tylko pieczone. Robuski, każdy dostał chyba. A golden apple. Dajcie nam golden. A ciacha tu dalej. A dobra. No i wiecie, chciałbym, żebyście przyszli na ten serwer luzaki-cs i byśmy nagrywali własne przygody. No i chętni, wiecie, pisać w komentarzach. Był z wami Pan Lew.